O Jezu, ja kiedyś byłem też młody.
Dzień dobry, witam Was na kanale Młodzi Pytają. Ja nazywam się Dawid Łuczka, a moim dzisiejszym gościem jest pan marszałek województwa kujawsko-pomorskiego, pan Piotr Całbecki.
Witam serdecznie, pozdrawiam wszystkich młodych i nie tylko. I pytajcie.
Panie marszałku, pana zdaniem integracja europejska powinna być kontynuowana czy ograniczona?
Przez proces integracji rozumiemy włączanie kolejnych państw. Oczywiście tak, ponieważ daje to nowy impuls rozwoju dla wszystkich, nie tylko dla tych krajów, które będą przyłączone, włączone w struktury unijne, ale dla całego kontynentu. Podobnie było, kiedy my zgłaszaliśmy akces do Unii Europejskiej. 20 lat temu zostaliśmy do niej włączeni, staliśmy się jej pełnoprawnym członkiem. No i co się stało? Rozwój Europy stał się nie tylko udziałem naszego kraju, ale również innych krajów członkowskich, takich jak Niemcy, Francja czy Hiszpania. My dzisiaj czekamy na Europę poszerzoną też z powodów bezpieczeństwa, no bo przecież jeżeli chcemy na trwale zagwarantować sobie stabilny rozwój, musimy budować Europę, która nie ma problemów z wojną, z Putinem, z dyktaturami i systemami antydemokratycznymi. Czyli musimy się rozszerzać, musimy poszerzać krąg sojuszników, w tym oczywiście Ukrainy, Mołdawii czy Gruzji, a może kiedyś w przyszłości również Białorusi. Daj Boże. Dlatego ten proces nie jest zakończony. Jestem za włączaniem oczywiście kolejnych państw, ale na zasadach uzgodnionych. Nie może być tu chaosu. To, co dzisiaj nas może zniechęca do integracji z Ukrainą, to to, co się stało nie tak dawno, jeśli chodzi o uwolnienie w sposób niekontrolowany na skutek wojny wywołanej przez Putina w Ukrainie, mianowicie ceny skupu zbóż, płodów rolnych, które przecież, jak wiemy, w sposób lawinowy napłynęły z Ukrainy, no bo była taka okoliczność, kiedy trzeba było znieść cła, w ten sposób pomagając Ukrainie w zbyciu ich złota, którym jest zboże. Ale odbyło się to w sposób niewłaściwy, więc Ukraina i inne państwa na pewno tak, ale w sposób cywilizowany. Dlatego powinniśmy dzisiaj dążyć i robić wszystko, aby Zatrzymać wojnę w Ukrainie. Tam nastał pokój i w takich warunkach negocjować warunki przystąpienia kolejnych państw, tak abyśmy nie odczuli negatywnych tego skutków, bo może i tak się stać, jeżeli będzie to proces przypadkowy.
Czy zdaniem pana marszałka z funduszy europejskich korzystają tylko duże ośrodki miejskie jak Bydgoszcz i Toruń, czy mogą też korzystać mniejsze środki gminne lub miejsko-wiejskie, np. Janikowo, Kruszwica czy Złotniki Kujawskie?
Wszystkie te wymienione miejscowości, i te duże, i małe, i te, których tutaj nie wymieniłeś, korzystały, wciąż korzystają i będą korzystać proporcjonalnie oczywiście do liczby mieszkańców, też programów, które realizujemy. Nie każde miasto, nie każda gmina jest predysponowana do tego, żeby zbudować operę, ale na pewno w Bydgoszczy czy w Toruniu nie będziemy wspierać ochotniczych straży pożarnych, czy budować świetlic, czy szkół gminnych, czy domów dziennego pobytu, które można realizować tylko na przykład na obszarach wiejskich, bo tam jeszcze ich nie ma, albo są jakieś są fundusze, które są tylko dedykowane tym obszarom. Za to nie ma miejsca w naszym regionie, które by nie miało dostępu, byłoby pozbawione dostępu do środków unijnych, ba w tej nowej perspektywie, którą w tej chwili wdrażamy w życie, tak zrobiliśmy, że 1/4 wszystkich pieniędzy z góry jest dedykowana konkretnym przedsięwzięciom, które same gminy, same władze lokalne, <clears throat> od tych największych i po te najmniejsze <clears throat> zdefiniowały, chcą realizować w życie. I dodam, że <clears throat> w sposób szczególny, przeliczając to per capita, gminy, które cierpią pewne deficyty rozwojowe, mogą liczyć na dodatkowe wsparcie. Polityka spójności, którą my realizujemy na poziomie województwa, polega na tym, tak jak w całej Europie, że wyrównujemy poziom życia mieszkańców na całym kontynencie, ale również my w naszym województwie. Więc my równamy się do najlepiej rozwiniętych regionów w Europie, takich jak Bawaria, jak Toskania, Veneto, tam gdzie poziom życia, dochody per capita, dochód per capita brutto jest bardzo wysoki, więc my dostajemy dodatkowe pieniądze po to, aby dorównać do tych najlepiej rozwiniętych regionów. Podobnie my w województwie czynimy, aby gminy, które z różnych powodów historycznych mają pewne zaległości, problemy rozwojowe, <clears throat> te gminy wzmacniamy dodatkowymi środkami. Pod jednym jednak warunkiem, że są to pieniądze przeznaczone nie na przejadanie, ale na takie inwestycje, które dają potem <clears throat> duży poziom wzrostu w postaci wskaźników rozwojowych.
Panie Marszałku, jako iż znajdujemy się na kanale Młodzi Pytają i większą rolę tutaj odgrywają osoby młode, jakie są korzyści z członkostwa w Unii Europejskiej dla osób młodych?
O Jezu, ja kiedyś byłem też młody, <laughs> pamiętam, z jakim entuzjazmem walczyłem, żebyśmy stali się pełnoprawnym członkiem Unii Europejskiej. A było to w czasach, kiedy pozyskiwaliśmy wtedy, będąc w organizacji pozarządowej i jako młody wiceprezydent Torunia, środki z przedakcesyjnych funduszy, czyli nie tych strukturalnych, które nam są należne i z góry przepisane, więc trzeba było je zdobyć bezpośrednio w Brukseli, nie tu w regionie czy w Warszawie. To było bardzo skomplikowane i to mi dało wtedy wielką szansę na to, aby poczuć się kimś, kto decyduje o sobie i który może, korzystając z tych możliwości, które daje Unia Europejska, zdecydować o swoim planie rozwoju, że jest on realny do wdrożenia w życie. Młodzi ludzie już korzystają, nie ma granic, można się uczyć, jest Erasmus, gdzie tylko dusza zapragnie, są środki <clears throat> wspierające edukację. Można podjąć decyzję o tym, gdziekolwiek się ktoś chce mieszkać czy pracować. Więc to już chociażby ta swoboda w poruszaniu się jest już wystarczającym powodem do tego, żeby młodzi ludzie chcieli wspólnej Europy. Ale myślę jednak, że Europa daje również szansę na dostrzeżenie własnej tożsamości. Wbrew temu, co niektórzy populiści mówią, że Europa unifikuje, wszystkich równa, pozbawia tożsamości. Nic bardziej mylnego. Na tle Europy liczą się tylko ci, którzy są wyraziści. Jeżeli jesteśmy na Kujawach w Inowrocławiu, to trzeba być Kujawiakiem, Inowrocławianem, bo wtedy mamy naprawdę zupełnie inny punkt odniesienia w stosunku do tych, którzy są Bawarczykami i tak dalej. I to jest niezwykle ważne, żeby tą tożsamość pielęgnować. To, że jesteśmy Polakami, że mamy swoją historię, kulturę, nawet jak się różnimy z innymi, to nie po to, żeby się rozejść, ale po to, żebyśmy byli akceptowani. Więc młode pokolenie, ja uważam, odkryje na nowo swoją tożsamość dzięki Europie, która jednak docenia różnorodność. To jest ciekawe. Jesteśmy wspólnym kontynentem, mamy wspólne wartości, realizujemy wspólne cele, Mamy parlament, jesteśmy społecznością europejską, nazywamy się Europejczykami, ale tym bardziej jesteśmy Polakami i dostrzegamy wartości takie już regionalne, <clears throat> etniczne, których w naszym województwie, chociażby tylko w jednym regionie, nie brakuje. Co najmniej mamy 6 grup etnicznych, kulturowych, które współtworzą jedno województwo, a to wcale nikomu nie przeszkadza w tym, aby czuć się Polakiem, no i również Europejczykiem.
Czy jak już zaczęliśmy mówić o regionie, to województwo kujawsko-pomorskie będzie organizowało różnego rodzaju obchody związane z objęciem przez Polskę przewodnictwa w Radzie Unii Europejskiej z dniem 1 stycznia następnego roku.
Tak, i my chcemy się w sposób szczególny zaangażować w dwa obszary. Wspólną politykę rolną i będziemy organizować centralną konferencję wspólnie z Ministerstwem Rolnictwa i DG Agri Komisji Europejskiej, podczas której będziemy mówić o problemach wsi w Europie, w Polsce i o wspólnej polityce rolnej po roku 2027. Bo planowanie budżetu już zaczyna się w tej chwili właśnie w tej perspektywie. Tak to w Unii Europejskiej, że mamy 2025 rok i to właściwie już jest ostatni moment, aby podjąć decyzję, jak ma wyglądać budżet Unii Europejskiej w tej kolejnej perspektywie. Ale też będziemy koncentrować się na obszarze transportu, szczególnie jeśli chodzi o kolej szybkich prędkości. No i też planujemy w tym obszarze konferencję. Oprócz tego oczywiście trochę rozrywki, trochę koncertów, które chcemy organizować we wszystkich miastach, nie tylko w Toruniu czy w Bydgoszczy, ale w Inowrocławiu również, więc nie zabraknie takiego akcentu kulturowego, integrującego nas wszystkich i uświadamiającego po raz już kolejny, a to warto przypominać, że jesteśmy częścią Europy i Polacy coraz większą odgrywają w Europie rolę, a szczególnie teraz po agresji Rosji na Ukrainę. Mamy nie tylko prawo, ale obowiązek być właściwie liderem, jeśli chodzi o politykę, kształt polityki europejskiej. Zapominamy o tym i poczujmy się trochę bardziej odpowiedzialni za tą Europę, bo jak uczestniczę w posiedzeniach Komitetu Regionów, to jest trochę takie deprymujące, obciążające. Cała Europa mówi, pyta, a co wy Polacy na to? Kiedyś nie było takich pytań. Teraz wszyscy nas pytają o zdanie. To jest ciekawa zmiana którą ja przynajmniej zaobserwowałem na przestrzeni ostatnich 20 lat. Gdzieś byliśmy kiedyś w rogu, wielkie Niemcy, Francuzi, a dzisiaj wszyscy patrzą na Polskę, <clears throat> co my powiemy, więc to jest fajny moment również dla naszego regionu, aby się wypowiedzieć i było nas głośno, <clears throat> kiedy mamy prezydencję.
Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję i pozdrawiam wszystkich serdecznie.